A więc dobry wieczór wszystkim. No, dzisiaj trochę inna sceneria, taka bardziej, bardziej wieczorna. No tutaj tak nagrywam troszkę wcześniej. Film jest dzisiaj tak jak w tytule jest, będzie jak najbardziej degustacja konsumencka, czyli oceniamy daną whisky dzisiaj. Tak jak mamy na tapecie Royal Brackla, mamy wersję dwunastoletnią. Oczywiście mamy tutaj do niej dodawane jest takie ładne tutaj pudełko. Oczywiście mamy oznaczenie, że dwunastoletnia. Tutaj mamy, że finiszowana w beczkach po sherry. O czym należy pamiętać, że mamy nie tylko Royal Brackla dwunastoletnia na rynku, tak jak tutaj, że mamy wersję czterdzieści sześć procent. O, tutaj już pokażemy. Mamy objętość, o i proszę, czterdzieści sześć procent, ale mamy drugą wersję czterdziestoprocentową, która nie jest finiszowana w beczkach po sherry, natomiast tamta wersja, miałem ją okazję kilka razy do niej podejść, no i stwierdzam, że jest bardzo taka, powiedziałbym, że płytka, taka wyjałowiona, taka powiedziałbym, że doszlifowana aż do granic możliwości, a wręcz powiedziałbym, że granic braku przyzwoitości, że jest tak łagodna, no, że no, powiedziałbym, że luksus w najwyższym wydaniu, który po prostu w oczy kole, no i przestaje w którymś momencie zachwycać. Natomiast tutaj przyznaję, że dobrałem się troszkę wcześniej, no i tutaj mam troszkę inną wersję. No ale skoro mamy degustację konsumencką, no to szukamy informacji, które mamy na opakowaniu. No i tutaj oczywiście mamy z tyłu ładnie piękny opis. Oczywiście tutaj mam tak, że jest to Royal Brackla, dwunastoletnia. Oczywiście mamy informację, że jest to e, whisky jest zrobiona w stu procentach z jęczmienia słodowanego, pochodzące z rejonu wyżynnego Highland. Oczywiście tutaj troszkę wyżej mamy informację o tym, że jest to finiszowana po prostu w beczkach po, po sherry. Oczywiście mamy informację o później o właśnie osobach, które pracują, które współtworzą tą, tą whisky. Później mamy, tak jak jeszcze tutaj pozwolę sobie tak jak swoją stronę obejrzeć, że jest to, ma czterdzieści sześć procent alkoholu, czyli jest to taka granica mętnienia. Dokładnie jest to tam pięćdziesiąt, czterdzieści pięć i sześć dziesiątych, tak jak to jest na whisky Talisker. Jak się schodzi niżej, naturalnie będzie mętnić. No, jest to taka przepustowość alkoholu. Uważam, że no skoro to już tak jest przyjęte z tradycją, to niech tak zostanie. czterdzieści sześć zawsze jest lepsze niż czterdzieści. To jest, mamy tak. No i tutaj oczywiście mamy, że to jest, na, mam naturalny kolor, czyli tutaj nie mam informacji, że kolor partii wyrównywano karmelem. No i oczywiście to jest tak, no i oczywiście ma informację, że założona była destylarnia w tysiąc osiemset dwunastym roku przez pana Williama Frasera. Później mam, że dwadzieścia jeden lat później, czyli w tysiąc osiemset trzydziestym trzecim roku uzyskała, tak jak prawo, uzyskała tytuł, że do dostawcy królewskiego. No i to udzielił król William czwarty. No i tutaj mamy noty degustacyjne, no ale cóż, to sobie zostawimy. To są noty akurat tych ludzi, którzy tam pracują w danej destylarni. Natomiast dzisiaj podchodzimy indywidualnie. Koreczek dosyć fajnie mamy wciskany.
To tylko, co mi się nie podoba, szeroki tutaj, jak widzimy, wlew, będzie się nalewać, no niestety będzie ciekło po butelce. No oczywiście mamy tutaj z tyłu informa-, informację, że to jest naturalny kolor, niefiltrowana na zimno, produkowano i butelkowano w Szkocji przez Royal Brackla Distillery. Mamy także adres, mamy adres internetowy, mamy informację oczywiście o objętości, o zawartości alkoholu. Kobiety w ciąży nie mogą spożywać, jak kobiety w ciąży to i prowadzący samochody, inne wszelkiego rodzaju maszyny. No i z przodu oczywiście mamy taką skróconą wersję tego, co jest na etykiecie. No ale mamy te czterdzieści sześć procent. Oczywiście niech sobie ktoś zarzuca, że szkło mam nieprofesjonalnie do whisky. Wymyślili to ileś tam dziesięć lat temu Francuzi. Uważam, to jest kieliszek do wszystkiego i wszystko da się w nim jak najbardziej sprawdzić. Nalewałem porcję, no, no cieknie, no cieknie, no szkoda, no, no, no. Dobra, wiem, że nieładnie, wiem, że nie fajnie, wiem, że sprzecznie z etykietą, ale no cóż. No i teraz tak patrzymy, no kolor jak najbardziej taki złoty, powiedziałbym, że taki bursztynowy, taki no, światło mamy takie do, do bani o tej porze, no bo to jest, niedługo się godzina zbliża, o której kiedyś można było sprze-, ci-, cisza nocą, no ale no cóż. Jak to było, zanim powstała filtracja, ważny był zapach i ważny był smak whisky. I tym się kierujmy. No. Łez jest bardzo dużo, czyli coś w tej whisky jednak tu zostało rozpuszczone, czyli jest, mam dużo substancji, że tak powiem, odżywczych. No, w bukiecie jest sporo mocy. Czy tak już powiedziałbym, czy tak tą beczkę po sherry nie powiedziałbym, że tak w zapachu czuć, jednak no, przy whisky no taki zapach orzechów, no takiego skutek długiego leżakowania gdzieś tak się pojawia, no ale troszkę orzechy włoskie czuć. Jednak to nie jest taki intensywny świeżych, e, aromat świeżych orzechów włoskich, ale taki już powiedziałbym, że takich przesuszonych, takich, no, które trzeba namaczać, żeby skórkę z nich oderwać. No gdzieś tu się pojawia taki miód gryczany. No coraz lepiej dzieje się, no coraz więcej dzieje się. Ujmę to tak, porównując do Royal Brackli, tej czterdziestoprocentowej, no tutaj mamy wyższą szkołę jazdy. Jakby to ujął, to bieda. Mamy Poloneza z potrójnym doładowaniem. Tam mamy tego po prostu zwykłego, zwykłego Poloneza, że tak powiem. Może porównanie ktoś tutaj mi zarzuci, że mało fajne, mało ciekawe, ale tutaj mamy najwyższą wersję. Mało, że z potrójnym doładowaniem, to jeszcze, jeszcze z silnikiem od porządnego, najlepszego B M W. Także tutaj, jeśli po, podchodząc, jest dużo sporo takiej, długo się utrzyma na, na języku, nie tylko osiada na tylnej części podniebienia, na tylnej części języka, ale też powiedziemy, że także osiada też i na dziąsłach. No jest tutaj sporo mocy.
Jest taka jeszcze jedna metoda, mój sprawdzenia, czy whisky jest du- dużo po prostu substancji aromatycznych i czy jest dobrze zrobiona. A, mian-, a mianowicie, jeśli to mamy whisky niefiltrowana, dopijamy whisky, jakaś resztka ściągnie tutaj na dół kieliszka. Zostawiamy ten kieliszek, niech sobie ta resztka odparuje i sprawdzamy, czy coś osiadło w kieliszku, czy też nic. Jak nic nie osiadło, znaczy, że czegoś tu brakowało. Jeśli jednak się okaże, że będziemy mieć tam po odparowaniu alkoholu i będziemy mieć tutaj osad w kieliszku, a whisky była niefiltrowana i nie była, i nie była, kolor nie był wyrównywany karmelem, wówczas mamy do czynienia z czymś naprawdę dobrze zrobionym i z czymś ktoś, ktoś, gdzie producent bardzo dobrze się przyłożył. Także to mam dzisiaj, także podsumowując, to co dziś chciałem przekazać, to była taka degustacja konsumencka. Opieramy się tylko i wyłącznie na informacjach, które tutaj producent zamieścił z przodu, jak i z tyłu opakowania oraz także przede wszystkim na, opako-, na butelce z przodu oraz na butelce z tyłu. To mam taka podstawowa skarbnica wiedzy, jeśli chodzi o whisky. Zresztą nie tylko whisky, ale także o wszelkiego rodzaju inne alkohole. Także czytając po kawałku, z góry do dołu, możemy tutaj sobie spokojnie, mówię tak jak tutaj, no, wychwycić. Niemniej bardziej tak jedno co jest tak. Jeśli chodzi o przyprawy, nie wyczułem. Jeśli chodzi o czereśnie, które tutaj się podaje informację, że tak, że one jednak tutaj po-, powinny się pojawiać, no też ciężko. Migdały, bardziej powiedziemy, że orzechy włoskie, ale takie, jak mówiłem, takie wysuszone, które musimy, y, zanim dodamy je do ciasta, musimy je namaczać po to, aby łatwiej było z niej je obrać z tej gorzkiej skórki. Czy brązowy cukier, karmel? Nie powiedziałbym. Czy brzoskwinie? Bardziej szedłem w stronę akurat takiego dobrego miodu gryczanego. Także jak widzicie, mamy w tym, tak, w tym momencie mamy taką sytuację, kiedy to, co jest zawarte, na, kiedy nota degustacyjna osób z gorzelni troszkę się rozjeżdża z tym, co czuję ja jako konsument. Także tyle na dzisiaj. Życzę miłego dnia, spokojnej nocy. Do zobaczenia następnym razem.